Witam wszystkich przedsiębiorców i przysz- przyszłych przedsiębiorców. E, chciałbym się podzielić moją opinią o platformie Don's Masterclass Macieja Gnyszki. E, ktoś kiedyś mądry powiedział, że zdobywanie mądrości należy cenić wyżej niż zdobywanie złota czy posiadanie złota. E, chcę się podzielić tym, że na platformie znajdziecie bardzo dużo dobrej mądrości, życiowej mądrości, biznesowej mądrości, którą możecie nakarmić się i, i wcielić w życie. I osobiście bardzo dużo skorzystałem na tej platformie, bardzo dużo dobrego, między innymi mogę się podzielić z wami tym, że dużo Maciej opowiada o networkingu, o tym, jak, jakie jest podejście dobre do networkingu, o, służe-, o profesjonalnej służbie w networkingu, coś, co bardzo mnie dotknęło w tym. Polecam gorąco te treści wszystkim, którzy chcą czegoś więcej w biznesie. Pozdrawiam.